Witam serdecznie na W G Warmia. Dzisiaj organizujemy piąty lot z miejscowości miasta Biskupiec. Jesteśmy troszeczkę za. Pogoda słoneczna. Tu jestem na takiej żwirowni. Ciężko było miejsce znaleźć, ale w tamtym roku byłem z innej strony. Zbliża się godzina ósma trzydzieści pięć. Dzisiaj mają lekki wiatr w dziób, także startujemy. Gołąbki wystartowały, jakoś się podniosły. O, tam jest jakiś jastrząb myszołów obok. Także to tyle. Pozdrawiam. Dobry lot.